Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zima jeszcze niestety trzyma, końcówka jest takie dość późne przedwiośnie i w związku z tym również opóźnienia na tych gminnych placach budowy. Ulica Sobieskiego, która miała być jej nawierzchnia wyremontowana jeszcze w marcu, no przynajmniej tak byśmy chcieli. Niestety przez tą zimę będzie remontowana dopiero mniej więcej w połowie kwietnia. Planujemy, jeżeli prognozy pogody się sprawdzą, że już w najbliższy poniedziałek prace na właśnie ulicy Sobieskiego ruszą i już niespełna 2 tygodnie później ulica powinna być jak nowa. Wszystkim tego i Państwu życzę. W tej chwili faktycznie po tych gminnych drogach, zwłaszcza nieutwardzonych, jeździ się strasznie. Sam tymi drogami również codziennie podróżuję. Mam do Państwa prośbę o pewną wyrozumiałość. Niestety musi trochę wyschnąć, obeschnąć, żeby tego błota nie było i ruszymy z równaniem i uzupełnianiem tych dróg nieutwardzonych, ale również wtedy ruszymy, proszę Państwa, z zamiataniem tych ulic, które są jeszcze asfaltowe, przynajmniej resztki asfaltu posiadają. No bo błota się zamiatać nie da po prostu. Mamy zamiatarkę, zamiatarka będzie faktycznie wykorzystywana w pełni tej wiosny. Czekamy na dobrą pogodę, musi się cały śnieg rozpuścić, woda niestety odparować. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim dużo słońca i ciepła. Pa!